Kto ostatni puści prezent, wygrywa go, czas start.
O, i czas ruszył, i czas ruszył. Ja mam tą rękę, stary.
Zasady! Ej, właśnie!
Ej, nie widziałem, myślałem, że puściłem.
Ej,
pamiętajcie, jak zmieniacie rękę, to musicie trzymać drugą ręką, tak? Żeby nie było tej sytuacji, że ktoś się zmieni i się dalej będzie trzymał, bo wtedy odpadacie, a widzowie wszystko widzą na kamerach. tak?
Dobrze, mamo.
A to się liczy, Kasia, pięty moje teraz?
Pięta Achillesa.
No tak, no.
Tak.
Trzeba czymkolwiek dotykać prezent, żeby go wygrać.
Dotykać, Wielkość tego prezentu wskazuje na to, że to może być na przykład motor.
Albo samochód tego Friza. Ja się nie ruszam, potrzebuję wygrać dzisiaj odcinek jak coś.
O, cześć!
O nie.
O, kto najszybciej wypije pół litra wody, co?
Kasia!
Kasia, ja jedno pół litra przed odcinkiem wypiłem.
Nie może być zbyt łatwo na początku, więc bardzo łatwe zadanie.
No,
Osoba, która jako ostatnia wypije całą butelkę.
Ty jesteś okropna!
Ale łatwe, ale łatwe.
Ja nawet nie muszę w ogóle próbować.
Ja mam wywalone, mogę sikać tak.
Olek też umie szybko pić.
Tak! Jezu, co? I zaraz trzeba będzie siku iść. Taka jesteś właśnie.
Na przykład mam nadzieję, że Michał Popiołek będzie sikał przy was.
Ja tu sikam.
O, słodko.
Kasia, Gwarantuję, że jak będę musiał sikać, bo naprawdę wypiłem pół litra wcześniej.
Prawda, tak będę robił.
Dla mnie bomba! Jak powiem start, to zaczynacie pić, ostatnia osoba traci swoje życie.
Mogę już zacząć?
Maja, zaczynaj, no. Uwaga, start. To pierwszy to ręka do góry z butelką. Dawaj, Maja, lecisz. No Maja, dawaj, masz szansę.
Nie no,
od startu.
Lecisz.
A jeszcze.
No, no.
Ej, dobrze, że mam duże szklanki w domu, bo jestem przyzwyczajony do tego.
Maja, o sekundę dosłownie.
Chyba żygnę.
Ej, szczerze, nigdy nie wypiłam tak szybko wody.
Mega szybkie.
Starałam się bardzo, ale i tak byłam ostatnia, więc tracę życie.
Nie, szacunek, że się starałaś. Oddaj życie, ale cię szanujemy. Ej, idzie się ktoś przejść wokół prezentu, dotykając go?
Tak. Idziemy razem?
No dawaj.
Chodź, za rączkę?
No nie.
<laughs> Zobaczmy, co tu jest.
Wow! Co?
Sorry, ale tu wielki prezent jest. Patrz. Dominik, chodź zobaczyć.
Ja już tam byłem.
W dupie byłeś, gówno widziałeś.
Serio, ej, w ogóle, że Kasia kupiła to na odcinek, to jestem w szoku.
Nie no. O! On się obsuwa i prawie mi się odsunęły pięty.
O kurde, ej, dobra, Ej, a pomysł.
serio, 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 serio.
Iść teraz, jak na przykład Kasia nie zapamiętała, że jestem na tym odcinku i schować się w środku prezentu i trzymać go sobie.
Na pewno nie zapamiętała.
Ej, trochę, nie no, możemy wkręcić, że odpadłeś. Trochę waving, tak szczerze.
Co się stało?
Wow, ej, co się stało?
Debatowaliśmy, czy jeśli kontrabas się schowa, będziesz zauważył.
Czemu sprzedajesz od razu?
Ale nic nie zrozumiałeś, bo nie umiem mówić po polsku.
Uwaga, musicie teraz określić między sobą swoją kolejność, bo będzie ona dosyć kluczowa w tej konkurencji.
Dobra, mogę ostatni.
Szach drugi.
Szach trzeci.
Ostatni.
Szach czwarty.
Czy wszystkim pasuje taka kolejność?
Nie, to ja wolę być jednak pierwszy.
Jeszcze raz. Ja ostatnia.
No dobra, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Po kolei.
Tak?
Nie, ja ostatnia.
No to zamień się z Olkiem miejscami.
Dobra.
Będziecie musieli zadzwonić do jakiejś osoby z ekipy. Jeżeli odbierze telefon, to nie tracicie życia. Jeżeli nie odbierze, tracicie i osoby nie mogą się powtarzać.
Masz telefon? Przy sobie?
Do mnie
Nie no.
I powtarzać osób nie można?
O nie, ale lepa. Ja najpierw zaszachowałam pierwsza.
Tak?
Ej, ale nie piszcie teraz do nikogo.
Tak, nie pisz.
Tak, nie piszcie.
A ja nie piszę, tylko patrzę, kto jest w ekipie, bo
Ej, ona pisała, ej, ona
Dobra, ja wiem.
Kostek śpi, nie odbierze. Dobra, ja dzwonię do wujasa.
5 sygnałów jakby jest na odpadnięcie. Jak coś. Po pięciu ktoś nie odbierze, to odpada.
O Jezus.
O, cześć wujas, jak dobrze, że odebrałeś. Chciałem ci powiedzieć, że jesteś cudowny, naprawdę nie zmieniaj się. Dziękuję ci, że odebrałeś ode mnie telefon. Dzięki tobie nie tracę życia na odcinku Kasi. Git, fajnie, dzięki, miłego dzionka, do później pewnie.
O, dzięki, na razie.
Hej, cześć.
Hej!
Dawaj kontrabasia.
Do kogo dzwonisz?
Zastanawiam się. Mam wielkie zastanowienie, bo mogę zadzwonić w sumie do Asi, ale jest w pracy.
Kasia z ekipy?
Tak.
Zastanawiam się, czy nie zadzwonić do Przemka na przykład.
O nie.
Myślisz, że Przemek ocenia?
Nie, dlaczego? Jedyna osoba.
Jak widzę, jaką reakcję wywołał Przemek, spróbuję do Przemka, jeśli nie odbierze, no to to będzie
Jeśli nie odbierze, to
Ale słuchaj.
farta.
można do niego zadzwonić?
Tak.
Odbierze. Szybko.
No, Przemek odbierze.
2, 3.
O kurde.
Nie odbierze.
Ty, a jednak Przemula nie odbierze.
Bo on specjalnie tak długo czeka.
O nie.
Nie
Specjalnie czeka.
Ostatni sygnał.
odbierze. 5.
O!
Dobra, słuchaj, miałeś piąty sygnał i musiałem się do ciebie dodzwonić na odcinku, bo inaczej tracę życie. Pozdrawiam.
Dobra.
Nara.
Ale fart!
Let's go.
Nie no, ja...
Szczerze?
Prawdziwy kontenciarz.
No.
Przemek Pro.
Kurde.
Moja ostatnia deska ratunku właśnie została zatopiona.
Kurde.
Kurde, myślę.
No.
Dzwonię do Postiego.
Do Postiego, dobrze.
Posti, liczę, że jesteś pod telefonem.
Prosimy.
2. Może też jest kontenciarzem i przy piątym dopiero. 3.
Nie.
4, no i dupa chyba.
Oh shit.
Raczej nie. Jest!
Ale jaja.
Posti! Dzwonię na sekundkę, bo nagrywamy właśnie u Kasi i zadecydowałeś o tym, że jednak nie tracę życia, bo odebrałeś przed piątym sygnałem. Dosłownie 2 sekundy przed piątym sygnałem, stary.
Byłeś bardzo blisko przegranej, bo jestem też w trakcie nagrywek i wyciągnął telefon z kieszeni.
Serio?
O!
Ej, podziękuj Fifciowi, kocham was, do zobaczonka.
Konrad.
Ej, popatrzcie, influencerzy odbierają telefony.
Tak.
No ja chciałem do wujasa.
No.
A czy ty masz numer w ogóle do ludzi z ekipy?
No, niedużo. U mnie zawsze jest tak, że jak chcę coś od Kostka, to pytam Matyldę i mam odpowiedź, więc dzwonię do Matyldy.
O!
Do Matyldy.
O, to jest...
A Matylda jest w ekipie.
O!
Jest, no.
No tak.
Nie. Raz.
Wierzę.
Siema Matylda, dziękuję bardzo, uratowałeś mi życie w odcinku. Wiem, że na ciebie można liczyć, ja no Oliwiera nie.
O, ja, skąd?
Skąd?
No ale o co chodzi, bo ja teraz nie wiem.
<laughs> Ale o co chodzi?
No pisałem jej, żeby odbierała, żeby mi dała numeru, bo ja nie miałem numeru.
A.
Ej, to jest oszukańcze.
Ej, trochę oszukane.
No jest.
To musisz jeszcze raz do kogoś zadzwonić.
Do usłyszenia.
Dawaj do kostka teraz.
Nie można tak.
Nie, on nie odbierze, na pewno nie odbierze.
Nie można tak, bo tu już ostrzegasz kogoś.
To jest zapowiedź.
Lecimy z Kostkiem.
No dobra, kostek.
Raz.
2.
Kostek.
No.
Odrzucił!
A wiesz czemu? Bo powiedziałeś, że na niego nie można liczyć. Pewnie jest z Matyldą i to usłyszał.
Oddaj życie.
Ty!
Jak jest smutny. Olek, do kogo dzwonisz?
Się zastanawiam.
Jedyne osoby, do których mam numer telefonu, to jest Michał, Dominik, Maja i Pola.
Żartujesz?
Tak.
Masz jedną opcję.
A mnie masz zablokowanego na numer normalny.
Aha, to jednak tylko Dominik, Maja i Pola.
Nie masz numeru do, nie wiem, do wujasa?
Nie, do wszystkich dzwonię na Messengerze.
Nie.
Czyli dzwonisz do Poli.
Dzwonię do Poli, bo nie mam
Tak.
No.
wyjścia.
1.
Według mnie Pola odbierze po szóstym.
Dzwonię do Poli, bo nie mam wyboru.
Dwa.
Jezu, Pola, kocham cię, już chyba śpisz, to ci nie przeszkadzam, śpi, dzięki tobie wygram coś. Co? Nic, wytłumaczę ci potem, śpi dobrze, kocham, pa!
Dobra, ja po prostu...
Maja, do kogo?
Zostało mi Gen Z.
Które, no...
Które jest teraz chyba, ja wiem gdzie oni teraz właśnie.
w radiu. Może się dodzwonisz na antenę.
Ale wiecie, kogo nie ma w radiu?
Faustyny?
No. Hejka!
Ale nie dzwoniło!
Dzięki tobie nie tracę życia w odcinku, bo musiałam do kogoś zadzwonić, żeby odebrał z ekipy.
Ja zawsze odbieram generalnie.
Jezu, dziękuję ci pięknie.
Ej.
Pa,
To nieprawda, ostatnio do mnie nie odebrała.
Ej, jestem mega dumna z tego. Znaczy Jay, no...
No jest mi przykro, ale oszukiwałeś.
Dobra, no to idę z powrotem.
Tak, widzicie, Z tej konkurencji jest bardzo cenna lekcja, że oszukiwać nie warto.
Dobrze.
Na kostka nie można liczyć.
A, no
Nie, ale po prostu u niego się dzień zaczyna tak 14:30.
Ale on nie odebrał, stary.
On odrzucił połączenie.
On odrzucił. Ja zadzwonię ci kogoś teraz. Ej, siema, przed chwilą dzwonił do ciebie Jay. Czemu nie odebrałeś?
Bo gadałem przez telefon.
A, no dobra, to git.
Najlepsza możliwa odpowiedź.
Przez ciebie stracił życie, bo nie odebrałeś.
Znaczy dla nas dobrze, dobrze zrobiłeś.
Dla nas dobrze.
Nie, no ciebie też bym teraz nie odebrał, ale akurat nie.
O, git. Fajnie. To elo, trzymaj się.
Akurat...
Ej, Jay, Kostek jednak cię lubi.
Spicy pytanka z Instagrama, let's go.
O, pierwsze pytanie, mi kontra was. Czy Asia jest w ekipie?
Tak.
Spicy drugie pytanie. Czy ty odszedłeś z ekipy?
Nie.
Czy to prawda, że Maja Firek wyprowadziła się z domu Gen Z?
Tak.
Spicy pytanko do Olka. Czy to prawda, że...
Czy siedzisz dalej na kurtce?
Tak.
To było mega spicy pytanko. Teraz dla mnie.
Ile zwierząt ucierpiało przy zrobieniu twojego outfitu?
Oh shit. Nie chcę na to odpowiadać. To jest zbyt kontrowersyjne.
Jezu!
Co się dzieje z prezentem?
Czekaj, trzeba go trzymać jeszcze.
Dobra, kto odpadł? Bo ja nie. A jakby tak wziąć ten prezent i podnieść?
Ej, dobra.
Idźmy z nim gdzieś.
Nikt go nie puści.
Ej, dobra, to jest waving. Dawaj.
Nie, to jest waving.
Ktoś musi na bok.
Ktoś musi iść tam do tyłu.
Szachnia.
Boku, czekaj, czekaj, to chodź ktoś.
Chodź tu, no.
Góra, góra, góra.
Ej, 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 nie dam rady sam tutaj. Spada, spada, spada. Spada. Belka spadła.
Nie chcę się położyć już.
Michu, to już się nie położy.
Dobra, puszczajcie wszyscy.
Spróbujmy stąd iść po prostu.
Ty, ale stop. Przecież to stoi.
A Kasia tylko mówiła, nie rozwal się prezent.
Dobra, no niestety plan nie wypalił.
Ej, a on przekrzywiony jest, nie?
Co?
Tak.
A ciekawe, czy Kasia się
Ej, dobra, no nie mówi nic Kasia jak coś.
Ej, wszyscy jeszcze są w grze, nie?
Ja mogę z kimś zagrać w kamień papier o życie.
To let's go.
No dobra. 3, 4!
Jest! Dobrze, że Michu.
Tak. Hej. Pozbyliśmy się jednego życia w międzyczasie.
Od Michała na szczęście.
No bo zagrałem papierkami nożyce i przegrałem. Z Olkiem.
Uwaga! Kolejna runda polega na tym, że będziecie mieli od tamtej strony tym razem zasłonięte oczy i trzeba zgadnąć zapach.
O nie, a jak węchu nie mam?
Dostaniesz coś.
To przegrasz.
Będzie 6 różnych rzeczy, ja wam będę losowo dawać pod nosek i będzie trzeba zgadnąć. Tylko jak macie to na oczach, to miejcie jeszcze zamknięte oczy, żeby nie oszukiwać.
A to mogę po prostu zrobić tak?
Możesz mieć te zamknięte, no. Dobra, uwaga, masz pod nosem.
Ja nawet nie wiem, jak to się nazywa po polsku.
Nie mam pojęcia, co to jest, ale to Mi jak herbatka zimowa, więc będę strzelał, że to jest jakieś coś z herbatki zimowej.
Mogę
Ej, ja stąd czuję.
Ja mam chyba jednak węch, bo też czuję.
Czekajcie, muszę odświeżyć zapach. Czy to jest cynamon?
Niestety nie.
Nie?
Możesz otworzyć oczka.
Goździki.
Kurde,
The Wild Guy, gość dziki, let's go.
Będzie trzeba oscylować w jakieś takie świąteczne rzeczy.
Wszystko będzie pachnieć herbatą zimową.
Daję pod nosek.
Już mam?
Tak.
Pomarańcza.
Dobrze.
Mega easy było to w porównaniu do goździków.
Zgadłam?
No nie, czuć gęsto, czuć gęsto.
Easy, easy.
Jednak mam trochę węchu.
O no.
Ej, Jay, zrób sobie tak czapką.
Nie, on będzie oszukiwał, już się raz oszukał.
Kurde.
Jay napisał do mnie na Messengerze, że mu podpowiedział.
Masz pod nosem.
Cynamon.
Dobrze.
Let's go. A to jest mega trudne akurat, bo on słabo pachnie, taka laska.
Mega mocno pachnie cynamon.
Jak ktoś wie, że to cynamon, to by wiedział.
To zależy, jak się poperfumuje.
No dobra. Trzeba jakby długo niuchać.
O, to ciężkie.
Masz pod nosem. No nie dotykaj.
Gdzie to jest?
No już masz pod nosem!
Nie ruszaj głową, Kasia ci przyłoży.
Ej, nie!
Ale Ej, dla mnie to jest
Ale czekaj, ale kurna! Jak ja...
Nie.
Ale rozumiecie, że ja tego nie czuję?
Ale wystawiłeś język!
Wystawiłeś język i gębę do przodu, nie?
Otwarłem tak.
Nie.
Tak.
Moim zdaniem stracę życia.
To w dupie mam, nie zgaduję.
To był miód.
Nie miałem pojęcia. Nie czułem tego w ogóle.
No bo jak robiłeś tak, a
Ale to było tak, że ona to trzyma, a ty
A ty tak!
No bo chciałem bardziej poczuć!
Ale miałeś to pod nosem!
W dupie mam, tracę życie i tak to wygram.
Ej, ale to jest składniki herbaty zimowej.
Mam już zamknięte oczy.
Jemu ufam akurat, to jest jakby najprzyjemniejszy człowiek na świecie.
Dzięki takim ludziom jak wy mogę cały czas oszukiwać, dziękuję.
Dobra, to załóż sobie taką opaskę.
No jest to zapach herbaty zimowej, nie? Możesz mi to dać bliżej nosa, a ja się nie ruszam?
Pomyśl sobie o wszystkich rzeczach, co były do tej pory.
Znaczy ja to czuję stąd, więc to ten.
No ja też to czuję stąd, tylko że to jest po prostu zapach herbaty zimowej. Poczekaj, to może być na przykład właśnie taki syrop zimowy do herbaty, nie?
Czy twoja odpowiedź to syrop do herbaty?
Syrop do herbaty zimowej.
Źle.
Goździki to były?
To jest...
Pierniki się robi?
Przyprawa piernikowa.
Ej, nie zgadłem.
Przyprawa do piernika.
Przyprawa do
Nie zgadłam.
O, tego bym nie zgadnął. Nie ma opcji.
Czekaj, jeszcze raz. Czekaj.
Właśnie, bo już...
O, przepraszam.
Ja za to dostałem.
Nie no, a ty specjalnie
Dobra, a wiesz co to jest?
Nie czułem, nie
Masz 3 sekundy na odpowiedź, jak odpowiesz poprawnie, nie tracisz życia.
Będzie wiedział i tak.
3, 2, 1.
No dawaj.
Kupar, nie.
Nie wiesz?
Nie wiem, co to jest? Cytryna? A nie było czuć. Ja jeszcze jak coś nie dotykam
Bo to są te cytryny, wiesz, z importu.
Ja jeszcze mam ogólnie 3 życia.
Puerto Rico.
Bo te dwa od siebie odcinkowe i mam jeszcze jedno swoje. Więc ryzykuję wszystko. Jeżeli przegram teraz, to się zabiję.
<laughs> Ja.
Ej, kurde, ale błąd zrobiłem straszny.
Czy postawiłeś życie na szale? No tak.
To trochę błąd.
Ale nie, że wszystkie jakby rzeczy wąchałem. I wtedy jakby mi się zmieszały. I nie czułem tej cytryny.
Ej, dobra, ale co ty tu robisz jeszcze?
Nie, dobra.
Nigdzie nie pójdziesz, Michu, bo cię zastawiłem.
Dawaj kluczyki.
Nie, żartuję. Tak zajechałem, żebyś mógł wyjechać, bo przewidziałem, że przede mną odpadnie.
Ja mam dla was ofertę. Jak każdy z was da mi 25 zł, to puszczam prezent w tym momencie.
A co, spieszy ci się?
Stówkę.
Nie, tylko uważam, że jestem dużym zagrożeniem, tak.
Dobra, a możemy się targować?
Możecie.
Ja mogę dać 4 zł.
Nie schodzę poniżej 10 zł od sztuki.
Czekaj, dychę od sztuki?
No mi szkoda na przykład dychy, bo ja na przykład...
Ja dam 7,50.
Chciałem być sprzedajny i nawet nie dadzą mi być sprzedajny.
Michał dla was poprowadzi jedną rundę.
Nie, no czemu on?
Dobrze, kochani.
Czujesz się jak twoje 5 minut?
Tak.
A jest stresik?
Nie.
Jest stresik, tylko to ukrywasz, widać to.
Jezu, nie stresujcie mnie, bo źle poprowadzę wam konkurencję.
Trzęsą ci się loki.
Po pierwsze, kochani, możemy teraz dotykać prezentu ręką. Nie możemy inną częścią ciała, tylko ręką.
Ej, mega dobrze, Michał, poprowadzić tę konkurencję.
Nie ma za co.
To koniec?
Dobre, proszę posłuchać Michała.
Będziemy grać Simon mówi, ale tu będzie Michał mówi.
O
bo jestem Michał.
Wszyscy znają zasady?
Tak.
Nie, nie znam, ale co to w ogóle znaczy?
Dobrze, chodzi o to po prostu, że jak powiem Michał mówi podnieść rękę, wszyscy mają podnieść rękę, a jeżeli powiem bez tego Michał, to wtedy Ktoś to zrobi, to traci życie.
nie robi.
No,
Michał mówi podnieść rękę. Michał mówi opuść rękę. Dotknij nosa.
Co to jest?
<laughs> Odpadasz.
Dotknij nosa?
Nie dotknął.
Nie dotknął.
Nie dotknął.
Ale zrobił tak.
Ale nie
Ale nie dotknął.
Nie dotknął.
Musiałby zrobić tak.
Jezu, dobra, dobra.
Znaczy nie wiem, tak mi się wydaje.
Dziękuję za wsparcie.
Jak ktoś się ruszył, tylko to odpadał.
No to umówmy się, że od teraz ruch.
Michał mówi obróćcie się. Michał mówi podskocz. Simon mówi kucnij. Dobrze. Michał mówi ściągnij kaptur.
No nie mam kaptura.
Ja też nie.
Jest okej.
Michał mówi kucnij. Michał mówi podskocz. Michał mówi wstań. Czekaj, ja słaby bardzo to jestem.
No jesteś.
Musisz to mówić tak dwa razy szybciej.
Serio? No szybciej. To znaczy w montażu będzie szybciej, ale my po prostu nie odpadniemy.
Michał mówi szepnij.
Ja nie wiem, co to znaczy. Czekałem, coś robi.
Czekajcie, muszę się zapisać.
Czata GPT co powiedzieć?
Michał mówi podnieś rękę. Michał mówi opuść rękę. Michał mówi popatrzcie na mnie. A, to jednak nie działa, czat GPT mówi źle.
A teraz się czujesz jak swoje 5 minut?
Nie. Czuję się jak debil. Michał mówi klaśnij dwa razy. Michał mówi tupnij raz. Klaśnij jeszcze raz.
Jay, odpadasz!
Jay miał ruch,
Było widać, tak. No i widzisz, jak szybko poszło, czat GPT właśnie zabrał mu ostatnie życie.
Aha.
Zdążysz jeszcze na focie.
Yes!
Kochani, moja oferta teraz się podwaja. Dwie dychy, dwie dychy, dwie dychy, puszczam w tym momencie.
To nie jest razy dwa.
A, ale jest mniejsza ilość osób, to razy półtora.
Dobra, a po 15?
15, nie.
No to graj dalej.
No to gram dalej, wygrywam ten odcinek, proszę bardzo.
Szacunek.
Odpalcie proszę konwersację ze mną.
Ej, ale pamiętajcie, że teraz dotykamy tylko ręką już, nie?
Bardzo proszę, nie można się konsultować w żaden sposób, nawet mruganiem albo jakimś skinieniem na kogoś. Tylko po prostu zapisujecie swoją odpowiedź i wysyłacie do mnie. Każdy z was musi wysłać mi imię osoby, która według nich powinna stracić życie. Jeżeli któraś z tych osób dostanie najwięcej głosów, to odpada.
Ale chamskie zadanie, nie?
Mega chamskie zadanie.
Mam nadzieję, że wszyscy pomyśleli, kto chciał się słyszeć.
4 głosy na Olkę. <laughs> Olek sam na siebie dał. Olek Bo wiedział, że tak będzie.
Czemu dałeś na siebie?
Wiedziałem, że tak będzie.
Gdzie? Ale to nie.
W tym momencie każdy z nas ma po 20 zł w kieszeni już.
Czyli została finałowa trójka, nice. A czemu ty na siebie zagłosowałeś?
Bo wiedziałem, że wszyscy na mnie zagłosujecie i wiem, że nie wygrałbym tego odcinka, tylko próbowałem grać, że wygram i dlatego chciałem się z wami licytować, ale wy jesteście do dupy.
Moi drodzy, jak dobrze znacie kolendy?
Let's go!
No nie, no coś to jest ministrant. Ja też.
Lepa.
6 różnych tytułów. Będziecie musieli dokończyć tekst. Zazwyczaj jest to wers.
Ciekawe, czy dałeś taki obvious, czy jakiś kurna.
Kto chce pierwszy?
Ja mogę pierwszy.
Ja mogę drugi.
Numerek od 1 do 6.
6. Nie, mogę jeszcze raz?
Nie. Południowy biegun. Julia Żugaj.
Ale kolenda.
To nie jest kolenda!
What the hell?
Dałam to jako super dodatek do tego.
Ja pierdzielę, dlaczego powiedziałem?
Ej, to się wypuściłeś.
Ale...
Zrobiłeś falstart.
Możemy zrobić, jeżeli chcecie, bo mam 6 piosenek, a was jest 3, to możemy po dwie dać, jeżeli...
No.
Nie, moim zdaniem to jest super, co zrobiłaś.
No nie, bo dla... Oni...
Głosowanie!
Ja jestem teraz ugotowany, a oni są teraz w dobrej...
No a ja szósta dzwoniłam, bo powiedziałam numer 6.
Znaczy, ja jestem pomiędzy.
Głosowanie!
Ja jestem pomiędzy.
No to musisz, ty zadecydujesz. Jedna kolenda czy dwie?
Lubię cię. Dwie.
Let's go!
Dobrze.
Ale...
Więc jeżeli teraz nie odpowiesz, Michał, to jeszcze masz tak naprawdę szansę. Kto zdobędzie najmniej punktów w tej rundzie, ten po prostu odpada.
Okej.
Dobrze, uwaga! I za zorzą na południowy biegun, wyjątkowy jak jeden płatek śniegu.
No tyle umiem akurat.
I co dalej?
Serio?
Wyjątkowi jak jeden płatek śniegu. I za zorzą na południe. Zakładam, że jest drugi raz to samo.
Źle. Wokół wszystko się mieni w ciemny wieczór, na południowy biegun weź mnie.
Nie ma opcji w ogóle.
Fajne, fajne.
Tak.
Ładny tekst.
Że...
0 punktów niestety.
Ale no...
Ja pomyślę taktycznie i poproszę jedynkę.
No,
Jedynkę.
Bo jedynka to jest duża szansa, że to są najprostsze kolendy.
od razu tak pomyślałem, tak.
Uwaga!
Tak, tak.
Lulajże Jezuniu, moja perełko. Lulaj ulubione, me pieścidełko.
Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj. Tak?
Dalej, jeszcze jedno.
No, dalej.
No.
A ty go matulu płaczu utula.
No dobrze!
Brawo. Brawo.
Jest! Śpiewać nie umiem, ale weszło!
Super!
Brawo.
Jak się wczułeś!
Uwaga!
Strasznie!
Ale to była piękna taka świąteczna aura się zrobiła.
Jaka cisza była piękna!
Ale miałem taki fokus.
Bardzo dobrze, jeden punkt dla ciebie, Dominik.
Jest.
Maju, pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki.
2. Do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Dobrze.
Dobra, przejdźmy do numeru 3.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Wstańcie, kibic!
No.
Stańcie pasterze, Bóg się wam rodzi.
Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana razy dwa.
Kogo?
Dobra, zaliczę.
A
Ale tam
No tak.
co, jest inaczej?
jest czym? Bo to jakoś dziwnie odpowiedziałeś.
No tak, czem prędzej, bo to jest, wiesz.
Ale to tak wiesz.
Ale to różne są wersje.
No, ale jest git.
Kościelny slogan.
Dobrze.
Teraz liczę na to, że ktoś się wykopyrtnie tam.
Jak oni się pomylą, tak, musi się ktoś wykopyrtnąć. Dominik, jaki numer?
Zobaczymy tę czwórkę.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta.
Wesoła nowina, że panna czysta, że panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Ja chodziłem po kolędzie normalnie.
Dobrze. Bardzo dobrze. Maja, przybieżeli do Betlejem pasterze.
Pasterze grają skocznie dzieciąteczku Liże, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Kurde man. I So cool.
Dobrze.
Oddawali swe pokłony.
Dobrze, już wystarczy. A niestety, Michał, bardzo mi przykro.
Co za konkurencja z jedną miną, nie?
Wyciągnę.
Żugajki by dały radę.
Ale rad byłem tu być.
Ale miałeś szansę jeszcze.
Jakby ktokolwiek z nas by trafił Julkę Żugaj, to byśmy odpadli.
Dziękuję za szansę.
Bylibyśmy na twoim miejscu. Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki za wszystko.
To był los.
Dziękujemy, Michał.
Dziękuję.
Final!
Ej, dobra, obstawiajcie.
Chwila.
Ja czy Maja?
Ja kibicuję słabszemu. Go Dominik, dawaj, wygrasz to.
Dzięki!
Runda finałowa jest to quiz. Zasady są takie, że jeżeli ty odpowiesz dobrze, Dominik też musi odpowiedzieć dobrze i wtedy lecimy kolejne pytanie.
O, to papier, kamień, czy kto zaczyna?
Papier, kamień, kto pierwszy zaczyna?
Bo tak jak w karnych w tym, na meczach.
Tak jest, dokładnie.
Jak coś, ja wolę zacząć. Gram o to, żeby zacząć. Jak w karnych, chcieliś pierwszego i...
Dobra, to zaczynaj.
Proszę pytanie.
Dobrze.
Gorzej jak się wydupcę od razu.
Ile trwa adwent?
4 tygodnie.
Dobrze.
Jest! Presja! A, czujesz presję?
Tak.
Nie.
Maja teraz musi odpowiedzieć na pytanie.
A słyszysz, jakie są pytania?
Co święty Mikołaj przynosi niegrzecznym dzieciom?
Rózgę.
Dobrze.
Nie no, co to za dwa rozbieżne pytania, przepraszam.
Dobrze. Dominik, kolejne pytanie do ciebie. Ile reniferów ciągnie sanie świętego Mikołaja?
Uuu.
Easy.
Dokładnie, czy mogę się o jeden pomylić?
Dokładnie.
Dokładnie, easy.
I pierwsza odpowiedź się liczy.
13.
Źle.
Fuck, ile?
9.
Shit! Ale Lipton!
No i teraz uwaga.
Nie!
Czy Maja odpowie na pytanie?
My God!
Jeżeli odpowie, to wygrywa.
Jeśli będzie typu, że Mikołaj co daje?
Ale nie, dajże mi jakiegoś trudnego.
Ale ja lecę po kolei, ja tutaj nie wybieram pytań.
A, on super.
Z czego składa się opłatek?
O, to dobra, sam bym nie wiedział.
Z ciała Jezusa.
<laughs> Nie, chodzi o taki zwykły. Mąka i woda.
I dobra, jest, mam farta, jest fart, jest fart.
W którym roku powstał film Kevin sam w domu?
Dokładny rok.
Tak.
<laughs> Nie, kurde, w zaokrągleniu do 30.
1987.
Źle. 1990.
3 lata!
Niedużo.
To nie... Kurde!
Jeżeli teraz odpowiesz, to wygrywasz. Dobra,
No wiem, no wiem, no
Będzie pytanie
chyba że masz łatwe.
wiem, no wiem, no wiem.
o rózgę znowu.
Ale pytanie też jest trudne chyba. Ile jest filmów z serii Sam w domu?
2.
Źle.
Co?
Jak to?
To jest ich 5 łącznie. 5. I nie chodzi tylko o te filmy, które gra ten sam aktor, tylko są jeszcze inne, które...
Nie powiedziała Kevin sam w domu, tylko sam w domu.
Tak, Sam w domu.
Ej, dobra, jest szansa, jest szansa.
Uwaga!
Ej, coraz więcej stresu, bo teraz cały czas odpowiadam tak samo, serio.
Cały czas źle.
Kiedy jest Boże Narodzenie?
25 grudnia.
Dobrze.
Ej, za łatwe!
Jest!
Co to jest za łatwe
Easy. Easy.
No lecę po kolei, proszę mnie nie oskarżać.
pytanie?
Takie jak z rózgą.
Podaj dwa imiona reniferów świętego Mikołaja.
Rudolf i
I tyle bym powiedział. Czekaj.
Błyskawica.
Dobrze.
Ło!
Wymyśliłam to, cześć.
Serio?
No nie, nie miałam pojęcia.
Nie, za...
Kiedy rozpoczyna się kalendarzowa zima?
Fuck, najgorsze. 22 grudnia.
Dobrze.
Jest!
Które miasto w Polsce nazywane jest zimową stolicą?
Dobra, trudno.
Zakopane.
Dobrze. Co to jest zimorodek?
Zimorodek?
Ja myślałam, że to łatwe. Ale dobra, jednak nie.
Kwiatek.
Źle.
Ptak.
Tak.
Shit!
Jeżeli teraz odpowiesz, to wygrywasz.
O nie.
Kiedy rozpoczyna się kalendarzowa wiosna?
23 marzec.
Źle.
Pierwszy, tak?
Tak.
Jest! Ale farta mam!
Podaj imiona trzech króli.
Łatwe.
Kacper, Melchior, Baltazar.
Dobrze.
Chyba że Bartek, Przemek i król ewentualnie.
Nie, nie. <laughs> Musisz odpowiedzieć, żeby gra toczyła się dalej.
Czyli teraz jest presja na tobie, przed chwilą była na mnie, jak nie odpowiedziałem.
Tak.
Co lub kto przynosi prezenty dzieciom w Poznaniu oraz całej Wielkopolsce?
Nie no, stara, what the fuck w ogóle?
Ale chyba wie, szczerze?
No to jest takie, że...
Chyba wie.
Dziadek Mróz.
Źle. Dominik, wygrywasz.
Jest!
Kto przynosi?
Gwiazdor. Marta zawsze mówiła, że u niej gwiazdor był.
A, gwiazda. Dobra, też to słyszałem.
Gratuluję.
Gratuluję.
Dziękuję, miło było. Ej, dobra, ja lubię prezenty strasznie.
Dominik, w tym prezencie jest dla ciebie fajny prezent na święta, czyli 1000 zł. Wygrywasz 1000 zł.
Let's go!
Więc było mi bardzo przykro, jak próbowaliście je odsprzedać za 30 w tym odcinku.
What the fuck, serio?
Tysiaczek dla ciebie, tak jest.
Odrabiam się powoli.
Będziesz mógł kupić swojej całej rodzinie prezenty.
Jest, dziękuję Kasi bardzo.
Proszę bardzo.